Wydarzenia będzie absolutnie niezbędny. Wszystkie informacje z naszych kontroli poselskich, z działalności parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości będą upublicznione i zostaną przekazane opinii publicznej. Dziękuję bardzo.
Sprawa organizacji tej pseudodebaty w kontekście jej finansowania musi zostać dogłębnie wyjaśniona i dzisiejsze działania i w kolejnych dniach będą temu służyć, ale oczywiście dodatkowe informacje w tej chwili płynące, że firma mająca za nami swoją siedzibę organizuje obchody tysiąclecia, nagle zorganizowane na prędce obchody tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego. Decyzją premiera Donalda Tuska, który ogłosił to publicznie i ma za to otrzymać, jak donosi Rzeczpospolita, 20 milionów złotych. Sprawa wyboru tego akurat podmiotu, w jakim trybie został wybrany, na jakich zasadach, dlaczego ma to być w tym trybie realizowane, z jakich dokładnie pieniędzy. Wiele wskazuje na to, że to będą pieniądze publiczne. To wszystko musi zostać wyjaśnione i dlatego już dzisiaj za godzinę z panem posłem Januszem Cieszyńskim oraz panem posłem Marcinem Przydaczem wejdziemy z kontrolą poselską do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, aby zadać te i inne szczegółowe pytania. Będziemy oczywiście, niezależnie od tej dzisiaj rozpoczętej kontroli, prowadzić kontrolę w innych miejscach, przeglądać dokumenty i o efektach Państwa na bieżąco informować. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tej złej, skorumpowanej władzy trzeba patrzeć na ręce. Dzisiejszy artykuł w Rzeczpospolitej pokazuje, że doszło z wysokim prawdopodobieństwem do popełnienia przestępstwa, jeżeli chodzi o działanie obecnej ekipy rządzącej, bo ciężko inaczej nazwać wybranie bez prawa zamówień publicznych, z pominięciem prawa zamówień publicznych firmę, która, jak wspomniał pan przewodniczący Błaszczak, jest spółką znajomego pana premiera, znajomego od haratania w gałę. No to jest standard, szanowni państwo, Bantustanu. My wszyscy pamiętamy te lata 2007-2015, gdzie wiele właśnie takich spółeczek kręciło się wokół ludzi z Platformy Obywatelskiej i to był właśnie czas dla nich żniw. Ale dzisiaj my każdą taką sytuację będziemy Państwu pokazywali. Będziemy pokazywali opinii publicznej, będziemy informowali za pomocą właśnie Państwa jako mediów, niezależnych mediów. Mam nadzieję, że również te rządowe media w likwidacji będą miały odwagę pokazać tą patologię, którą robi obecna ekipa rządząca. Bo jak nazwać to inaczej, szanowni państwo, jeżeli ten budynek Przed którym stoimy, mieści się w tym budynku właśnie siedziba spółki, która organizuje obchody związane z tysiącleciem Królestwa Polskiego. To naprawdę, szanowni Państwo, już trzeba być mało rozgarnięty, mało uważny, żeby nie widzieć tutaj nieprawidłowości. My jasno chcemy powiedzieć, szanowni Państwo, że każde te informacje, które są w przestrzeni publicznej, będziemy weryfikowali, będziemy sprawdzali i będziemy składali zawiadomienia. Dzisiaj wspólnie z panem posłem Januszem Cieszyńskim faktycznie udaliśmy się do siedziby spółki. Nie wygląda to na miejsce, szanowni Państwo, które odpowiada takim standardom związanym z spółkami, które organizują tego typu wydarzenia. A wiemy doskonale, że właśnie ta spółka, Dom Mediowy AM Studio Spółka z o.o. jest zaprzyjaźniona z Platformą Obywatelską, zaprzyjaźniona z Rafałem Trzaskowskim, blisko współpracują. Już Newsweek opisywał, ile pieniędzy Platforma Obywatelska zostawiła w tej spółce. Dziś wiemy o tym doskonale, że ta sama spółka pana Andrzeja Mobusa świadczy usługi dla kampanii Rafała Trzaskowskiego. A dlaczego mówimy, że świadczy usługi? Bo mamy umowę, szanowni Państwo, umowę, która jest zawarta pomiędzy Zarządem Obiektami Sportowymi i Rekreacyjnymi w Końskich, a właśnie tą spółką dotyczącą organizacji, szanowni Państwo, wynajęcia sali na organizację tej pseudodebaty, którą zorganizował Rafał Trzaskowski w ramach swojej kampanii wyborczej wspólnie z reżimowymi mediami, które zostały w sposób nielegalny przejęte. Dlatego też o godzinie 13, szanowni Państwo, z parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości będziemy na interwencji poselskiej w Telewizji Polskiej w likwidacji, czy jak to woli, nieoficjalnym sztabie wyborczym Rafała Trzaskowskiego i będziemy żądali szczegółowych informacji, bo nie może być tak, że kampania wyborcza jest finansowana w sposób nielegalny, w taki sposób, że Rafał Trzaskowski organizuje wydarzenie. Na tym wydarzeniu nie ma informacji, że zostało to sfinansowane z Komitetu Wyborczego Rafała Trzaskowskiego, a środki związane z obsługą techniczną tego całego wydarzenia, transmisją, sięgają kilka milionów złotych. Takie są nieoficjalne informacje, a tego nie ponosi sztab Rafała Trzaskowskiego, tylko ponosi spółka. Spółka w likwidacji, szanowni Państwo. A przypomnę artykuł Kodeksu Wyborczego 132, który mówi jasno i wyraźnie: tylko osoby fizyczne mogą wpłacać darowizny, finansować kampanię wyborczą kandydatów na prezydenta poprzez wpłaty na komitet wyborczy. Tutaj takiej rzeczy byśmy nie mieli, byśmy mieli świadczenie niepieniężne tytułem darmym na rzecz właśnie komitetu wyborczego. Jest to niedopuszczalne, sprzeczne z prawem. Ta sytuacja, szanowni Państwo, jest arcypoważna, bo widzimy dzisiaj, że ta ekipa rządząca w ramach kampanii wyborczej robi wszystko. Idzie na rympał. Można powiedzieć, że Robi to, co zrobiła z prokuraturą krajową, czy z nielegalnymi, czy z przejęciem w sposób nielegalny mediów publicznych. Idzie na rympał, robi wszystko, żeby Rafał Trzaskowski no, miał przewagę w tej kampanii wyborczej. No ale Polaków się nie oszuka, szanowni państwo. Każdy, kto oglądał debatę piątkową, czy jedną, czy tą pseudodebatę drugą, widział, że Rafał Trzaskowski był najsłabszym ogniwem tej debaty, a przegrać debatę z Joanną Senyszyn i tym panem Maćko, Mićko, który również występował, to naprawdę duża umiejętność ze strony Rafała Trzaskowskiego. Ale wracając do tematu naszej konferencji, szanowni państwo, będziemy pokazywali tą patologię władzy, będziemy tępili ją i mam nadzieję, że również państwo jako przedstawiciele czwartej władzy będziecie to pokazywali, bo ta sytuacja, która ma miejsce, która została opisana przez Dziennik Rzeczpospolita, jest skandaliczna i bulwersująca.
Czy jakieś pytania Państwo?
Dominika Celińska, Telewizja w Polsce 24. Chciałabym zapytać o najnowszy sondaż dla Wirtualnej Polski, który został przeprowadzony tuż po debatach w Pańskim. Według tego sondażu Rafał Trzaskowski odnotował znaczny spadek poparcia aż o 4,8 punktu procentowego. Z kolei Karol Nawrocki zyskał o 5,4 punktu procentowego. Proszę o komentarz w tej sprawie, a także mam pytanie o akcję naszej stacji. Nasza stacja proponuje, aby kandydaci, którzy ubiegają się o urząd prezydencki, mieli wykonane testy na obecność narkotyków. Też proszę o komentarz.
W pierwszej sprawie, proszę Państwa, Rafał Trzaskowski skompromitował się. Nawet nie potrafił ustawki wykorzystać na swoją rzecz. Natomiast Karol Nawrocki obnażył hipokryzję Trzaskowskiego. Pokazał, że Trzaskowski zmienia poglądy. Nie wiadomo, jakie ma poglądy, bo dziś ma takie, jutro ma inne. Postawienie na pulpicie przez Karola Nawrockiego tęczowej flagi, na pulpicie Rafała Trzaskowskiego, a potem zdjęcie, ukrycie tej flagi przez Trzaskowskiego było dowodem tego, że prezydent Warszawy w zasadzie nie ma poglądów. Ma takie poglądy, jakie uważa za korzystne dla siebie w danej chwili. Czy prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej może być człowiek bez poglądów? W jaki sposób on naszą ojczyznę będzie reprezentował w relacjach międzynarodowych? Prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, mam nadzieję, że będzie Karol Nawrocki, który kocha Polskę, który jest polskim patriotą, który zabiegać będzie skutecznie o realizację polskich interesów, a nie Rafał Trzaskowski, który w zasadzie nie wiadomo, o co mu chodzi. Chyba o własny dobrobyt, o to, żeby odhaczyć kolejne stanowisko w CV, w swoim CV, bo zawsze mu wszystko łatwo przychodziło od czasów PRL-u aż po dziś. Mam nadzieję, że tym razem takie łatwe rozstrzygnięcie nie nastąpi. A drugi postulat, rzeczywiście słusznie rozumiem, że nawiązuje pani redaktor do takiego Dziwnego zachowania Rafała Trzaskowskiego na Dolnym Śląsku. No, rzeczywiście zachowywał się dziwnie. Być może to był stres związany z poczuciem przegranej, jaką zaliczył podczas tej pseudodebaty w Końskich Rafał Trzaskowski. Być może były inne problemy. Gdzieś przeczytałem, że podobno przed debatą radził się psychologa. Wsparcie psychologa otrzymał. Proszę Państwa, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, który przed debatą jest wspierany przez psychologa. Kogoś takiego chcemy jako głowę państwa. I co ta pani mu powiedziała? Rafałku, nie denerwuj się, wszystko będzie dobrze. No to widzieliśmy, jak to się wszystko skończyło. A więc myślę, że inicjatywa jest godna poparcia. Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękujemy. Miłego dnia.
Bardzo.
Do widzenia.